Hej kochani, przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami stycznia. W ogóle ten styczeń tak szybko minął, jeszcze niedawno był koniec grudnia, były święta, był Sylwester, a tu już jest 29 stycznia, więc strasznie szybko to minęło. I może zacznę, bo jest trochę tych produktów. I zacznę od pielęgnacji. Po pierwsze żel Original Source, który pokazywałam Wam w zakupach. Naprawdę jest bardzo fajny. No ja zawsze wracam do tych żeli, mają po prostu genialne zapachy. No nie nawilżają, nie utrzymują się długo zapach na ciele, ale nawet ze względu na same zapachy będę do nich powracać. I szamponu Wam nie będę pokazywała, ponieważ mówiłam Wam w zakupach, że kupiłam ten szampon Cien, ale on okropnie mi przetłuścił włosy. Ja wiem, że on kosztował 4,69 i od takiego szamponu nie można za wiele chcieć, ale po prostu jest okropno. Ja, gdybym go używała dalej, musiałabym cały czas no, myć włosy codziennie, więc no bez sensu to jest i kupiłam sobie inny, ale to zobaczycie w zakupach. Dalej. Żel do mycia twarzy z tej firmy Cien z Lidla. I on w odróżnieniu od szamponu jest po prostu genialny. Może nie oczyszcza twarzy z makijażu, trzeba użyć płynu micelarnego, no ale potem super tą twarz odświeża, ta skóra jest taka fajna, taka gładziutka. No i ja naprawdę bardzo go polecam, super i kosztuje tylko całe 5 zł, więc no jest strasznie tani. Tu jest 150 ml, więc jest nawet go sporo. No więc naprawdę, pewnie do niego jeszcze wrócę, chyba że zobaczę coś lepszego. Pasta do zębów Max White One Fresh. No ja Wam mówiłam, że ja do niej zawsze powracam. Może nie jest to pasta wybielająca, no może przy dłuższym stosowaniu, miesiąc, dwa, trzy, można coś zauważyć, ale ona jest bardzo odświeżająca, jest dość mocna, więc no nie dla wszystkich. Ale mi to osobiście pasuje, bardzo ją lubię i polecam ją wszystkim. Dalej, tonik ogórkowy, on oczywiście, on jest już pusty. Więc pojawi się w projekcie Denko, który niebawem będzie na moim kanale. No, super odświeża, nie klei skóry, nawilża i kosztuje 5,49, więc co więcej chcieć od takiego toniku. Nie wiem, czy to widać, bo światło jest okropne. Ale może coś widać. No naprawdę bardzo go polecam. Dalej, Isana, krem do rąk, jest to zapach kwiatu pomarańczy. Super nawilża, natłuszcza te ręce, nie pozostawia tłustej warstwy. Kosztuje 4-5 zł, więc no właśnie co więcej chcieć od takiego kremu, który robi wszystko, naprawdę bardzo polecam. Są różne wersje, więc każdy wybierze coś dla siebie.
Krem bionawilżający do cery tłustej i mieszanej biała herbata z ziai. Ja go używam zarówno na noc, jak i na dzień pod makijaż. Nie roluje się, super nawilża, więc naprawdę jest super. Moje zużycie jest takie. Ja go używam już od 2-3 miesięcy, więc no jak widać jest bardzo wydajny. No, 6,39. Ja go kupiłam akurat w Tesco, ale jest we wszystkich Rossmannach, Naturach, w Superfarmach. I zostały dwa dezodoranty. To są dezodoranty, które ja używam na zmianę. Pierwszy to jest Nivea Dry Comfort. Bardzo lubię te dezodoranty w kulce. No jak mówię, używam ich na zmianę z tym z Adidasa. Są super, odświeżają, dość szybko wysychają, więc no nie brudzą ubrań. No i naprawdę są bardzo wydajny. Taki produkt, który ma 50 ml. Możecie tutaj zobaczyć. Starcza mi na jakiś miesiąc, więc super. Kosztuje około 11 zł. I Adidas, który też kosztuje około 11 zł, też bardzo fajny, super odświeża. Ma bardzo fajny zapach. No i jak mówię, używam ich na zmianę, nie używam żadnych innych dezodorantów. Ten zawsze używam niebieski, a ten za każdym razem inny zapach sobie kupuję. Teraz perfumy Pur Blanca z Avonu. Jak widać tutaj już prawie nic nie ma. No używam ich przez cały miesiąc, mają bardzo fajny zapach. Nie, one nie są takie ciężkie, ale też nie są jakieś takie letnie, tylko akurat takie na jesień, zimę. Bardzo fajne. I teraz przechodzę już do kolorówki. Do ust używałam Carmexu. Ja nie wyobrażam sobie w ogóle zimy bez Carmexu. Chociaż wydaje mi się, że będę musiała sobie, jak ten mi się skończy, bo... Czy jak mi się skończy ten następny, który kupiłam, będę musiała się na coś innego przestawić, ponieważ on może już przestać działać, bo go używam no niedługo, ale 3 miesiące, więc no chyba się przestawię na jakąś Isanę, czy Floslek, czy nawet Niveę. Ponieważ no, boję się właśnie, że przestanie działać. I na usta nakładałam Bell. Ten błyszczyk jest to taki kolor. Zrobię wam swatcha. No ja już wam go pokazywałam, no ale mogę jeszcze raz wam pokazać. Jest to taki kolorek.
Bardzo napigmentowany. Ma tu lekkie drobinki, ale tego w ogóle na ustach nie widać. Dalej, puder Synergen. Mój numer to jest 02. Denko jest już dość duże, więc będę musiała się zaopatrzyć w nowy za jakiś miesiąc. Super matuje tą skórę, no nie zapycha, więc naprawdę fajny. I to jest chyba najciemniejszy, bo ja myślałam, że właśnie 03 jest najjaśniejszy, 02, potem 01. Okazało się, że 01 jest po środku, a 02 jest najciemniejszy. I on chwilami... Znaczy jak ja nakładam tą gąbeczką, co tutaj jest, to ja mam właśnie pomarańczową cerę, a jak nakładam pędzlem, to jest tak no pośrednio, okej, więc no nie wiem, o co chodzi. Na razie nakładam go pędzlem, może jak będę kupowała, to skuszę się na numerek 01, ale to jeszcze zobaczymy. Dalej, podkład bebeauty Fluid matujący, ja mam w numerku 02 naturalny. Trzyma się jakieś 3 godziny. Dobre 3 godziny, kosztuje 10 zł, więc bardzo tanio. Nie zapycha, nie kryje jakoś super, ale ja akurat nie potrzebowałam specjalnego krycia, ponieważ nie miałam żadnych wyprysków. No i on mi posłużył jako ten podkład. Ja go bardzo lubiłam i lubię i pewnie go będę przez luty też używała, jeżeli mi nic nie wyskoczy na twarzy. Tusze. Ja używam dwóch tuszy. Pierwszy to jest wydłużający z Bell No Limit. Szczoteczka jest, już Wam pokazuję. Tak wygląda. I naprawdę fajnie wydłuża i rozdziela te rzęsy. I drugi I Love Extreme, który ma po prostu wielką szczotę. I on fajnie pogrubia te rzęsy. No i to mi wystarczało w tym miesiącu. I ostatnimi rzeczami jest to po pierwsze kredeczka z wibo Long Lasting Liner. I ona jest dość miękka. Ona jest nienatemperowana, więc dlatego taka gruba kreska, ale jak jest natemperowana, to przepraszam, to robi cienkie kreski. I eyeliner z Lovely. On też już będzie w projekcie Denko, ponieważ już go nie ma. Chociaż może uda mi się coś tam... O, uda mi się jeszcze jedną kreskę zrobić. Aż taki bardzo fajny czarny. No i to wszystko. Napiszcie mi na dole, jacy byli wasi ulubieńcy w styczniu i do zobaczenia w kolejnym filmie.